Witaj w poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem i akordeonem. To już 40. rozruch w tym roku. Przypominam, że do końca roku zostało tylko 12 tygodni, czyli ostatni kwartał przed nami. Wakacje się skończyły, znaczy koniec obijania się, pora wziąć się do nauki gry na akordeonie. Wykorzystaj ostatni kwartał, możesz jeszcze zrealizować postanowienia noworoczne, jakie miałeś na początku roku w styczniu. Dasz radę, tylko zaplanuj próbę z akordeonem. Bez tego nic się nie zmieni. Nikt do ciebie nie przyjdzie i nie powie, teraz jest czas na naukę. Teraz właśnie masz czas. Nikt nie przyjdzie do ciebie i ci nie powie. Musisz teraz wziąć kalendarz i zaplanować przyszły tydzień z grą na akordeonie. Jeżeli już sobie zaplanujesz, to musisz coś ćwiczyć. I kup sobie albo książkę i ćwicz sobie z książką jakąś, ucz się grać na akordeonie z książką, oglądaj bezpłatne filmy na YouTubie lub wejdź na akademiamuzykanta.pl/platforma. Wejdź sobie na platformę szkoleniową i wybierz tam odpowiedni kurs, wybierz tam odpowiedni dostęp dla siebie, co możesz teraz ćwiczyć na akordeonie. Jeżeli masz wolne w ten czwartek, zapraszam Cię o godzinie 20 na bezpłatne spotkanie z akordeonem na live, jak dobierać akordy do granej melodii. Będzie też ogólnie jak grać akordami na akordeonie, będzie sporo bonusów, będzie na pewno wesoło, będziemy coś tam może śpiewać. Także zapraszam Cię, wpadaj, jeżeli masz ochotę. Przegraj życie na akordeonie i weź się rusz dupę.